Cześć, cześć kochani widzowie, to ja Miss Ania. Dzisiaj jeszcze sobie zrecenzujemy drugi zestaw, oczywiście Lego Ninjago Legacy. No i zestaw jest 71737 X1 Ninja Czarny, no jakby Ninja ścigacz, bym powiedziała, naszego Kaja. I ten zestaw był taki, bym powiedziała, odświeżeniem oczywiście takiego starego zestawu z trzeciego sezonu, bo tu piszę Feature in sezon trzeci, jakby odmienili samochód Kaja stary na nowym. No i sobie go dzisiaj zrecenzuję jeszcze. Mamy tego zestawu oczywiście 5 minifigurek, no i jedna jest limitowana w tym zestawie, Cole z 13 sezonu na 10 Lego Ninjago. Na górze mamy oczywiście Lloyda Złotego i widzimy, jak tutaj się pogoń, tutaj Kai strzela w Nindroidy. Tutaj oczywiście ucieka jeden Nindroid przed Jayem chyba. No i widzowie, zobaczymy, co tu widzowie tak. No i oczywiście mamy tutaj widzowie pokazany nasz wóz. Tutaj widać, że jeszcze będzie motor do tego. I tu będą widzowie wszystkie widzowie oczywiście funkcje tego naszego motoru. No i nasz samochód wynosi 23 cm. No i jak tu piszę, no to trzeba zbierać oczywiście 6 ninja złotych. Ja już widzowie mam już jednego, nawet wam pokazywam nie. No i tutaj oczywiście pokazałem. No i tu mam jeszcze widzowie sceny z trzeciego sezonu, jak wyglądał ten pierwszy samochód Kaja i sporo różnicy jest od tego starego samochodu Kaja. No i zobaczymy oczywiście jego funkcję. No to sobie odłożymy sobie widzowie pudełeczko i tu jak widzimy już mamy nasz samochód, ale najpierw Wam pokażę oczywiście takie elementy, oczywiście maska, broni i różne takie widzowie elementy dodatkowe do tego zestawu były zostawione, gdyby coś się zgubiło. No i oczywiście jeszcze pokażę Wam widzowie instrukcję. Saszetek widzowie w tym samochodzie były aż 5. Aż 5 saszetek do tego samochodu, to tak widzowie sporo. Ale widzowie nas oczywiście tutaj nie tam, będzie taka gruba trochę ta książka. Ale zobaczymy sobie tak. I tu mamy oczywiście funkcję oczywiście naszego samochodu i pokazane, jakie są widzowie zestawy. Już zestaw Turniej Żywiołów oczywiście zrecenzowaliśmy, zapraszam na odcinek. Dzisiaj jeszcze recenzujemy teraz ten zestawik, jeszcze mam ten zestaw, ale brakuje mi jeszcze do kolekcji tego.
które są w zakupie, ale widzowie są nowe i ten. I to widzowie wszystko. No trochę gruba ta książeczka, była tylko jedna. Najczęściej są albo dwa, albo trzy. Ale już sobie widzowie odłożymy. No i przechodzimy oczywiście do recenzji. Oczywiście dodatkowo do zestawu była oczywiście ten, jak strzelamy tymi, to mamy dodatkową. No ja się czy nie schować, ale widzowie nie chcę, widzowie, no będzie. No i oczywiście przejdziemy najpierw widzowie do minifigurek. To samochód na razie widzowie sobie odjeżdża, ale nie na długo. No i widzowie oczywiście zrecenzujemy każdą minifigurkę. Czyli zaczniemy może widzowie od czego widzowie? Od Nindroidu, później od naszych ninja. Zaczniemy widzowie z takiego małego Nindroida, który oczywiście nie rusza nóżkami, ale fajnie to widzowie wygląda. Taki ninja Android. Oczywiście w gazetkach też są Nindroidy dawane. A tu mamy małego, tylko widzowie oczywiście Nindroidy są bez tego oczywiście maski. Fajnie wyglądają widzowie w tej pięknej masce, ale tak. I mamy, Nindroid ma dwie minki, tutaj ściekłą, tutaj dwie ściekłe miny. Tylko widzowie to chyba zależy, żebym powiedziała od miny, bo zobaczcie, jak przyłożymy, no to tu ma bardziej, wiecie, jaką ten, albo taką, albo jak przyłożymy maskę, to możemy taką. Nie wiem, która ładniejsza. Bo wtedy, wiecie, jedno zakrywa, jedno pokazuje. Mi się bardziej, widzowie, podoba ta strona. Ale są takie dwie. No i broń ma nawet ciekawą taką kosę. I to jest <laughs> malusieńki Nindroid. I oczywiście fajne, oczywiście tutaj jest ten tułów, naprawdę. I te nóżki fajne. No ale dobra, oczywiście to drugi Nindroid, który dostał, bym chciał lepiej, bo on dostał w sumie nie broń, ale dostał taki, bym chciała, dron, w sumie taki do latania. No i widzowie tak, historia z tym, widzowie, jak ja to składałam, ja widzowie myślałam, że ja dobrze przyklejam, bo ja to osobno, a ja później widzowie patrzę, że to miało być widzowie odwrotnie, wiecie o co chodzi? Że to miało być prosto. No i widzowie źle to zrobiłam. No i tak widzowie zostało. No ale widzowie tak kazali, żeby osobno i tak kazali przykleić jak na instrukcji. I ja tak zrobiłam, jak kazali na instrukcji. No i oni później patrzę, jak przyklejają to. Jak będziecie, jak widzowie taką radę wam daję. Jak przyklejacie jakieś naklejki na powierzchnię, to najlepiej widzowie sobie przyczepcie element, gdzie on powinien i dopiero widzowie przyklejcie. No ale widzowie tak to nie przeszkadza, w sumie ma inaczej, ale to nieważne.
No, bo mogę widzowie wam pokazać, widzowie, jak uda mi się widzowie w tym znaleźć tego Nindroida. To nawet na początku on był. I pokażę wam, o co tu chodzi. Niby widzowie tak. Tutaj widzowie osobno kazali. No i widzowie kazali tak, jak przykleiłam. Ja zrobiłam tak, jak miał być. I przykleiłam, widzowie, widzicie, to miało być na dole i tak miało widzowie być. Troszeczkę odwrotnie, ale widzowie, to nic nie szkodzi mi. On nie przeszkadza ta naklejka, ale lepiej przyklejacie sobie bez. Jak przyklejacie, to lepiej sobie przyczepcie klocek i dopiero. Ale zobaczmy, jak stworzone. Powiem wam tak, fajne widzowie to jest taki mini, tu ma jakieś widzowie bronie. Można to widzowie poruszać. Ale no fajna ta minifigurka. No i zobaczymy, czy oczywiście nasz Nindroid ma dwie twarze. No oczywiście wiadomo, tak samo jak u pierwszego Nindroida, takie same, tylko sobie możecie przewrócić. Strasznie mi się te maski ich podobają. Napiszcie, który wam Nindroid się bardziej podoba. Oba są super. No ale dobra, przykleimy sobie tak. Kola sobie zostawię widzowie na końcu. Najpierw zaczniemy może teraz z Jaya. No i tak, Jay widzowie jest taki fajnie. Oczywiście podoba mi się jego fryzurka. Strój też ma przepiękny. <laughs> Tutaj ma oczywiście swoje nunchako, które no fajnie zrobili mu taką broń. No i sobie tu mamy drugą wesołą minkę, a tu zgadnijcie oczywiście jak zwykle taką widzowie. Oczywiście widzowie, czyli taką gotową do akcji, tak? Teraz nie będę widzowie wyjmowała. Ale widzowie, no jak zwykle oczywiście minka jest o, taką nieuśmiechniętą. Podoba mi się widzowie, że ninja są bez takich masek, bo w maskach też ładnie wyglądają nasi ninja. Ale fajnie to jest widzowie wykonane. I bardzo mi się widzowie to podoba, bo fajnie to jest widzowie wykonane. I oczywiście widzowie, no świetnie to jest planowane. Figurka fajna. No i dobra, jeszcze mamy widzowie naszego oczywiście rajdowca, którego oczywiście zasiada widzowie za naszym kółkiem. Oczywiście Kaja z trzeciego sezonu. Strój jak zwykle fajny, no i jemu oczywiście dali dwa złote miecze. I ta jego fryzurka taka jak ogień. No i oczywiście tutaj wesoła, a to oczywiście gotowa widzowie do akcji, żeby bronić ninjago. No i oczywiście fajna figurka też.
No i ostatnią minifigurą, która oczywiście nie bierze udziału w tej walce, bo to jest specjalna minifigurka, ale możecie udawać, że ona też bierze udział w tej akcji na przykład. No i mamy tak, do tej figurki zbudowaliśmy taką podstawkę. Mamy taką specjalną, to oczywiście nie było przyklejane. I tak powinni sobie robić, że nie przyklejamy, już powinni takie drukować na przykład. Ale widzowie tak, strój Cola jest fajnie wyglądany. Tu dostał oczywiście piękny młot zrobiony oczywiście. Strój fajny, wszystko na złoto. Te maski mnie tak zachwycają oczywiście. No i oczywiście mamy tu Cola niezadowolonego, a to szczęśliwego, że pokonał zło. I świetnie widzowie to się prezentuje, ta figurka jeszcze z tą podstawką, która no fajnie wygląda. I każda taka figurka ta z 10 lat oczywiście dostała taki i oczywiście różną się kolorystycznie te oczywiście drożki. I fajnie to widzowie wygląda naprawdę. Fajnie minifigurka. No i widzowie, jak widzimy, no to przejdziemy sobie widzowie oczywiście do naszego samochodziku. Oczywiście to odłożymy, no bo to jest dodatkowe. No bo tu najpierw widzowie strzelamy. Najpierw pierwszą funkcją, którą oczywiście, no to VM4 kółka. No i widzowie ten samochód jak prawdziwy jeździ. Fajnie jest wykonany. Piękny kolorystycznie. Naklejki oczywiście są. Oczywiście działko oczywiście, które możemy ruszać i strzelać. Tutaj ja Wam pokażę coś funkcję. Zderzak ma fajny, gdzie taki podobny. Sobie wstanę na chwilę i Wam oczywiście pokażę. Taki podobny, oczywiście widzicie oczywiście moją kolekcję minifigurek. Taki o, zdejmiemy go sobie. Taki podobny trochę jak ten. Nie, trochę widzowie nie przypomina Wam coś? Podobny, tylko tu jest mini wersja, a tu jest większa mini wersja. To jest większe. Ale takie widzowie, no podobne <laughs> widać. Ale sobie widzowie już go odłożymy. Sobie go odłożę. No i widzowie tak. Ma tutaj takie wielkie miecze. Czyli tutaj oczywiście pierwszą funkcją jest strzelanie. Wystrzelimy sobie widzowie jedno, z tego względu, że nie chcę widzowie <laughs> zgubić, bo gdzie wystrzeliłam raz w jednym, już musiałam szukać tego. I zrobimy tak, ale najpierw przy ten. Kółka widzowie fajnie zrobione. Tył też taki gaz. Czyli tutaj oczywiście jest ukryty pojazd, jeszcze jeden oczywiście naszego Kaja. No i oczywiście tutaj miecze, fajne światełka. No ten samochód robi. Jak porównać ten stary samochód Kaja, to ten powiedział lepszy. No i tak. Oczywiście jak widzieliście, no to strzelam. Tu ma oczywiście dwa działka, ale my wypróbujemy może dwa albo jeden, zobaczymy. Czyli jak wam to pokazać? Bo widzowie, tutaj tylko naciskacie No i poleciało. No i tu mi się odczepiło, zaraz naprawimy. No i drugie widzowie. Później oczywiście zaraz widzowie sobie poszukam. No i oczywiście widzowie trzeba to takim miejscu, żeby później <laughs> znaleźć te drążki. No ale widzowie kolejną funkcją, ale przyda nam się oczywiście Kaj, który oczywiście zabiorę mu te piękne bronie. Później będzie ten. Ale widzowie będzie mi Kaj oczywiście potrzebny. Wiecie do czego? Ale najpierw zobaczymy widzowie, gdzie poleciały moje oczywiście te strzały. To widzowie wam oczywiście pokażę. Widzowie, tu drabina z remontu, aż widzowie tu poleciało tak daleko, prawie przy moim piecu. Widzicie, jak to taka sprężyna musi być w tym oczywiście widzowie. A, jak coś to poznajcie moją ulubioną maskotkę. Jego przyjaciela George'a. Oczywiście ja sobie usiadł oczywiście. To moja, wiecie, ulubiona, bo po przeszczepie widzowie nerki, on jest moim przyjacielem takim. Ale widzowie, nie, po prostu jestem dziecinna, tylko widzę, po prostu jest mój ulubiona maskotka. Napiszcie w komentarzu, czy macie swoją ulubioną jakąś maskotkę, ale to jest moja ulubiona. Chcecie wiedzieć? No i widzowie, stworzyłem sobie z powrotem. Lepiej widzowie znaleźć, bo później widzowie będę musiała szukać. Ale tak ma ten zasięg taki wielki, że... No ale dobra. Tutaj widzowie wsadzimy sobie naszego widzowie Kaja, który no... Oczywiście. No i ostatnią, funkcję najfajniejszą, i mamy tu Kaja w środku, który fajnie to wygląda. No i ostatnią funkcją, która najbardziej mi się wydaje, że jest najlepsza, no to widzowie, patrzcie i się uczcie. No i widzowie, tutaj trzeba widzowie ten, bo tutaj jest taki mechanizm. Ja się na początku, wiecie, jak na tamtym kanale to recenzowałam, to był taki kłopot z tym. Myślałam, że się nigdy widzowie tego nie nauczę. No i widzowie, jak widzicie, tu się pomału coś niszczy. No i widzowie, to na tym nie pojedzie. Bo to jest trudno, żeby widzowie na tym pojechał, bo tutaj naciskacie i ma to niby wyskoczyć. Ale widzowie sobie zobaczymy na innym podłożu. Znając życie, może tutaj widzowie będzie lepiej, bo tutaj widzowie jest bardziej równiej, bo na tamtym to jest oczywiście. No i tak, naciskacie sobie widzowie to, o tak, ale to widzowie czyni mistrza, bo to trzeba widzowie się nauczyć tego.
Ale wyjmę widzowie ten motocykl, zaraz pokażę tą funkcję, ona jest czaderska, tylko trzeba się jej nauczyć, bo widzowie ona jest trudna do wykonania. No ale pokażę wam oczywiście ten motor Kaja, który oczywiście jest dołączony i dla mnie to jest fajnie, że mamy jakby dwa w jednym samochód, a motor, tak? No i oczywiście na filmie widzieliście, no i ten motor jest fajnie wykonany. Fajnie wykonany. Oczywiście mamy tutaj logo, tu mamy jakieś oczywiście, że Kaj będzie mógł sobie wciskać. No i widzowie, no fajnie to widzowie wygląda. No i oczywiście ten samochód i ten jest świetny. Ja bym go poleciła każdemu. Widzowie, fajny ten samochód. No i widzowie tak, to jest się otwiera, żeby schować widzowie ten samochód. I tu jest taki mechanizm, który zaraz wam przed chwilą chciałam wam pokazać, ale widzowie, no musimy widzowie no, zrobić na takiej powierzchni, żeby to się udało, bo to trzeba się widzowie nauczyć to obsługiwać, bym chciała bardziej nauczyć jeszcze lecz nie <laughs> powiedzą, że a to jest nietrudne, ale to nie jest takie widzowie trudne. No to trzeba się widzowie tak, najpierw widzowie spróbujemy na tym podłożu, ale jak widzicie, no czyni oczywiście mistrza. To nie wiem, o co tu widzowie chodzi, albo o podłoże, albo trzeba to się nauczyć. Bo niby wiecie, Kaj może przeszkadzać, ale spróbujemy z Kajem. Na tym podłożu, poczekajcie, weźmy Kaja i spróbujemy bez Kaja. Przepraszam, no Kaj mi się przyczepił widzowie do motoru. Spróbuję widzowie bez Kaja ten motocykl, żeby on się ruszył, a jak nie, no to widzowie tam. Ale powiem wam, że ta funkcja jest fajna, tylko widzowie, no trzeba jeść. Jest, niby jest prosta w wykonaniu, ale trzeba widzowie się nauczyć. Jak widzicie, on już pomału chciał wyskoczyć już ten motocykl. Tylko widzowie nie wiadomo, czy tu chodzi o sprężynę, która oczywiście widzowie jest w tym, czy to chodzi o coś widzowie innego. Nie wiem widzowie, jak wam tego nie wytłumaczę. Może u was jakoś to oceniam, jak macie ten samochód. A jak nie macie, to zakupujcie, bo on jest piękny i ten. Ja pamiętam, jak pierwszy raz ja to złożyłam. I nawet na starym odcinku, w starym filmie, jak recenzowałam pierwszy raz ten samochód, no to widzowie były kłopoty. Teraz widzowie spróbujemy na podłożu sam motocykl, a jak coś dodamy dodatkowo widzowie Kaja. Oczywiście, jak widzicie, to samochód oczywiście może normalnie widzowie jeździć, nie ma problemu, ale pokażę widzowie tą funkcję, która, o jak widzicie, trzeba się widzowie, to zależy od podłoża i mieć siłę. No i jak widzicie, mi się odczepiło, ale widzowie, oczywiście przy ten. No i widzowie spróbujemy bez, a później z Kajem spróbujemy.
No i oczywiście tutaj widzowie trzeba próbować, bo on czasami wyjeżdża, ale to czyni mistrza. Bo widzowie, no i ta funkcja jest fajna, tylko wiecie, możecie u innych youtuberów też zobaczyć, ale u mnie też fajnie to ten, ale to widzowie musi tę funkcja, jak to powiedzieć wam, się nauczyć. <laughs> Jak coś, to przepraszam, widzowie, moje kapcie. No i widzowie tak, no trzeba to się nauczyć tej funkcji. Już prawie widzieliście, wyjeżdżał. Fajnie jak on by cały wyjechał. Ale nie wiem, czy to się widzowie dzisiaj uda, tak? Bo ta funkcja jest najfajniejsza w tym samochodzie, tylko właśnie widzowie, no najtrudniejsza. Zrobimy teraz z Kajem, no i jeszcze zapomniałam, tu jest oczywiście panel jeszcze taki dodatkowy. Ale zrobimy z Kajem, widzowie. Bo widzowie, ta funkcja działa, tylko jest widzowie najgorsze w tym, że widzowie, no nie wyszczela tak mocno. Nie wiem, czy to zależy widzowie od podłoża, czy widzowie od czegoś innego. Widzowie, weźmiemy to autko i wam oczywiście pokażę, jak ono jeździ. Oczywiście widzowie wam pokażę. No i oczywiście funkcję tego autka, które oczywiście widzowie występuje. Widzowie, tak jeździ, jak normalny widzowie samochód. A teraz widzowie wam pokażę. Nie wiem, czy ta funkcja widzowie uda mi się, ale powinna. I powinna się widzowie udać. Co, jesteście widzowie gotowi? Raz, dwa. No i widzowie nie wyszło. Ale czyni mistrza. Zaraz widzowie jeszcze raz spróbujemy. Oczywiście widzowie. No i co widzowie, zacznę. Przepraszam, moja ręka, żebyście widzieli. No i oczywiście widzowie. Tutaj widzowie naciskamy. No i no nie wyszło mi za bardzo widzowie. I jeszcze Kaj mi się widzowie dodatkowo rozszczepił. Ale możemy spróbować bez Kaja, może to łatwiej wyjdzie. A jak nie, to ja widzowie nie wiem. Może to zależy oczywiście od nauczenia tej się funkcji. No i widzowie, ten motor powinien wyskakiwać. No już widzowie, no widzieliście, kawałek wyskakiwał. Jeszcze ostatnia widzowie próba. Jak coś, no to po prostu widzowie pójdzie. Oczywiście widzowie. Ostatnia widzowie próba, tylko bez widzowie, bez Kaja oczywiście.
No i to się widzowie zamykamy. No i czy się nie zabić mi samo w motorze udaje się. No i coś nam przerwało widzowie kamera. Nie mam za wiele widzowie czasu. Zrobimy ostatnią próbę tego napędzenia i widzę, że mi się tu już odczepiają elementy. Jak ta funkcja, no to na początku widzieliście, no trochę wyskoczył. Jak widzowie ta funkcja teraz nie wyjdzie, to nie wiem. No dobra, to jest widzowie gotowe. Próbujemy ostatni widzowie raz. Jak nie? No widzowie widzicie sami, no wyskakuje. To jest jakiś plus. Gdzie zabieramy ten samochód już na górę i będziemy się widzowie żegnali pomału. Oczywiście Kaja nie zapomnijmy. No i widzowie, jak oceniam ten zestaw całkowicie. Ja tak widzowie, ja ten zestaw całkowicie wam polecam. Przepraszam widzowie, jak coś to fotel mi się. Ja widzowie polecam wam ten samochód na pewno. A z tą funkcją ostatnią, no to trzeba widzowie poćwiczyć, bo sami gdzieś jest bez Kaja wyskoczył w sumie prawie cały. Ale to trzeba widzowie techniki i próbować, żeby to się udało. No to co widzowie, ja się z wami widzowie żegnam. Dziękuję widzowie za się oglądanie. No to co widzowie? No to się żegnamy, no to co? Na razie.